Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w następnym odcinku. Maja Szewczak kolor przerabianie akcesorii dla dzieci na rzeczy dla lalek. Dzisiaj będziemy używać tych wisienek, co ja kupiłam w Polsce. To były części gumek, co kupiłam w Polsce w Chińczyku, ale tak źle naklejone były, że od razu gdy dotknęłam, to spadło z gumki, ale to nic, bo ja właśnie do tego kupiłam te wisienki. Dzisiaj użyjemy tych wisienek, żeby zrobić w salonie fryzjerskim zlew. Tylko najpierw tutaj będziemy, to dlatego jesteśmy u fryzjerki Glamy Lamy dzisiaj. Tylko najpierw tutaj obetnę, a potem nakleję te wisienki. Naklejone, niech teraz to wyschnie. Już kran wysechł i jest gotowy dla fryzjerki Glamy Lamy. Proszę powiedzieć, co myślicie o zlewie i zobaczymy się w następnym filmie. Trochę krótki, ale to nic. Dobrze, pa, pokazuję przed i po.